Siema, witajcie w szybkim unboxingu tarczy Endorphine sto osiemdziesiąt Precise. Ring przychodzi w osobnym boksie, gdyż jest do wyboru w kilku kolorach. Piękny, cienki druty, jak żyleta. System Spin Control obklejony filcem. Ring numeryczny mocowany na magnesach. Najwyższej klasy afrykański sizal. Ciekawe, jak długo wytrzyma. Tu już tarcza po jednym dniu grania. Pierwsze wrażenia? Powiem tak, zapowiada się obiecująco. I na pewno jest to najładniejsza obecnie tarcza na rynku. Tu już wizualne porównanie z dual corem. Druty cieńsze o połowę. Sprawdzałem, mają pół milimetra. Soczyste jedynki wchodzą jak zawsze. Przez najbliższy miesiąc przeoramy ją trochę z chłopakami i zobaczymy, jak będzie wyglądać. I wtedy powstanie rzetelna recenzja tej tarczy. Czy ona będzie najlepszą tarczą na rynku, to się okaże. Bądźcie czujni i wbijajcie na kanał. Pozdro!